Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Ten filmik miał się ukazać już jakiś czas temu. Zobaczycie w tym filmie moje pierwsze wystąpienie publiczne, także bierzcie to pod uwagę, że mówiłam właśnie tak publicznie pierwszy raz. Było to wystąpienie, w którym mówiłam o nietolerancjach pokarmowych. Było to w polskiej szkole kilka miesięcy temu, w czerwcu. Najpierw moja koleżanka Asia mówiła o diecie. Niestety próbowała mi przesłać ten filmik swój, ale nie udało się, także może w innym filmie to zobaczycie. I no, mam nadzieję, że Wam się spodoba. O tych nietolerancjach pokarmowych już na pewno słyszeliście ode mnie wielokrotnie w poprzednich filmach, także możecie usłyszeć tutaj rzeczy, o których już wcześniej po prostu mówiłam. Ja Wam chciałam powiedzieć tylko tyle, że jeśli jesteście zainteresowani testami na nietolerancję, to oczywiście napiszcie do mnie na prywatną wiadomość, prywatnego maila. Ja współpracuję z laboratorium Lorisian, które ma ponad 35 lat doświadczenia. Dostali w tym roku i w zeszłym roku nagrodę za jakość tych testów. Także słuchajcie, jest to firma naprawdę godna polecenia. Ja z nimi współpracuję już chyba ponad 4 lata i możecie przeze mnie właśnie kupić te testy na nietolerancję. A ja chciałam Wam powiedzieć, że daję zniżkę dla każdego, kto się ze mną skontaktuje i wpisze właśnie w temacie maila YouTube. Każdy dostaje zniżkę. Ja przy okazji tego filmu chciałabym zaproponować kilku osobom, jest to limitowana ilość testów, test Gold, który testuje największą ilość składników, który normalnie jest w cenie 349 funtów. Chciałabym Wam zaproponować za cenę 260 funtów, czyli jest to 90 funtów taniej i jest ten test w cenie testu Silver, który testuje 150 składników, ten testuje 206. Także pierwsze osoby, które do mnie napiszą, jest to limitowana ilość. Zapraszam i będzie ten test dla Was właśnie 90 funtów taniej. Także piszcie na priv, piszcie YouTube w temat maila i dostaniecie zniżkę. Ja Was pozdrawiam, mam nadzieję, że ta prezentacja moja Wam się <laughs> spodoba. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.
Poznać ja osobiście słyszenie.
Tak. Witam Was bardzo serdecznie, dziękuję Asi za taką wspaniałą prezentację. Ja nazywam się Magda Pęgowska i jestem pasjonatką zdrowia od 10 lat. Moja przygoda ze zdrowiem zaczęła się, kiedy zaczęłam mieć problemy ze zdrowiem 10 lat temu i lekarze powiedzieli mi, że będę brać tabletki do końca życia. Postanowiłam pomóc sobie w naturalny sposób. Do tej pory tabletek nie biorę i nie mam już tego problemu, który miałam 10 lat temu. Postanowiłam się szkolić, zrobiłam certyfikaty dietetyka i teraz szerzę świadomość o tym, że można sobie w naturalny sposób pomóc.
Dzisiaj opowiem Wam o nietolerancjach pokarmowych i chciałabym, żebyście teraz spojrzeli na tą długą listę. Ból brzucha, trądzik, wzdęcia, zaparcia, biegunka, zespół chronicznego zmęczenia, egzema, zawroty głowy, zmęczenie, zespół jelita drażliwego, zatrzymywanie wody w organizmie, bóle głowy, migreny, nudności, wysypki, pokrzywka, tycie czy też utrata masy ciała, świszczący oddech. Czy któraś z tych dolegliwości, któryś z tych symptomów jest Wam znany? Przypuszczam, że tak. Przypuszczam, że choć jeden cierpicie na taki problem regularnie. Jeśli tak, prawdopodobnie macie nietolerancję pokarmową.
Proszę się nie bać, te uderzenia to jest normalna rzecz.
Tak?
Musi tam coś być zrobione. To nie jest żaden napad, ani nic.
Nie? <laughs> To dobrze, to dobrze. Teraz alergia czy nietolerancja? Chciałabym Wam wytłumaczyć różnicę między alergią a nietolerancją, bo te dwie rzeczy często mylone są ze sobą. Alergia, tak zwana IgE, cierpi na nią mniej niż 5% ludności i objawia się przeważnie w wieku dziecięcym. Jeśli macie alergię, prawdopodobnie byliście zdiagnozowani jako dzieci. Reakcja jest na 1 do maksymalnie 2 produktów i reakcja następuje od kilku sekund do maksymalnie 2 godzin, czyli jest po prostu to reakcja natychmiastowa po zjedzeniu danego produktu. Można odziedziczyć tendencję do przeciwciał typu IgE i tutaj w tym wypadku jest to celiakia czy też nietolerancja glutenu. Alergia atakuje przeważnie skórę, jelita i drogi oddechowe. Jeśli chodzi o skórę, to są to różnego rodzaju wysypki czy też egzema. Jelita to będą wzdęcia, wymioty, biegunki. Drogi oddechowe, kaszel czy świszczący oddech, czy też astma. Alergie są bardzo poważne, mogą się skończyć szokiem anafilaktycznym i osoby, które cierpią na alergię, muszą unikać danego pokarmu, na który mają alergię do końca życia. IgG występują zarówno u dzieci, jak i u dorosłych i przeważnie nietolerancje są nabyte, dlatego występują one właśnie w wieku dorosłym. Dowiadujemy się, bo są spowodowane przeważnie złym, może nieodpowiednim stylem życia lub też nieodpowiednią dietą. Nietolerancja występuje u 1 na 3 osoby, czyli jest taka szansa, że większość z Was tutaj ma taką nietolerancję pokarmową. I przeważnie jest to od 3 do 10 produktów, a w przypadku alergii było to od 1 do 2 maksymalnie produktów.
Teraz jeśli macie jakieś stany przewlekłe, które nie reagują na różnego rodzaju leki, też jest szansa, że macie właśnie taką nietolerancję pokarmową. Reakcja następuje od 2 do 72 godzin i na przykład migrena objawia się przeważnie po 48 godzinach. Wyobraźcie sobie, że zjedliście sobie w poniedziałek, na przykład macie nietolerancję na jajko, zjedliście sobie w poniedziałek rano jajecznicę na śniadanie i w środę dostajecie na przykład migreny. Czy kojarzycie sobie tą migrenę właśnie z tą jajecznicą? Pewnie nie. No właśnie. A tak właśnie bardzo często jest z nietolerancjami, że są to reakcje opóźnione. I reakcje opóźnione właśnie jeśli chodzi o nietolerancję mogą dotyczyć każdego organu w ciele. Symptomów jest ponad 100. Ta długa lista, którą Wam pokazałam na początku, to jest tylko naprawdę kilka symptomów. Do tego dochodzą alergie, astma, ataki paniki, depresja, ADHD, cukrzyca, zmęczenie, migreny, anemia, artretyzm i wiele innych. I teraz czy również kojarzycie sobie na przykład, skojarzylibyście sobie depresję z nietolerancją pokarmową? No nie. Większość z Was pewnie nie. A właśnie tak jest, że nietolerancje pokarmowe atakują nie tylko nasze ciało, czyli fizycznie, ale również są to symptomy psychiczne, prawda? Nietolerancje pokarmowe w większości przypadków są odwracalne i należy poczynić odpowiednie kroki, aby się ich pozbyć. I po pierwsze należy wykonać test na nietolerancję. Dlaczego polecam test na nietolerancję? Dlatego, że po pierwsze zaoszczędzamy czas. Wiemy, widzimy czarno na białym, na co mamy tą nietolerancję. Ja Wam powiem o sobie może. W moim przypadku ja kiedyś sądziłam, że myślałam, że mam nietolerancję na gluten, dlatego że po zjedzeniu pieczywa źle się czułam. Po wykonaniu testu okazało się, że mam nietolerancję na drożdże, także w sumie byłam blisko, bo wiedziałam, po czym się źle czuję, ale wyeliminowałabym może niepotrzebnie gluten, a jednak były to drożdże, a przy drożdżach na przykład nie mogę spożywać fermentowanych produktów i tym podobnych rzeczy. Także możemy sami błądzić, ale warto wykonać taki test i wiedzieć dokładnie po prostu, na co mamy nietolerancję. Następnie należy wprowadzić dietę eliminacyjno-rotacyjną. I co to jest za dieta? Jeśli sami potrafimy wyeliminować pokarmy i wiemy, jak to zrobić, no to super. Jeśli nie, warto zgłosić się do dietetyka, który nam w tym pomoże. Pokarmy eliminujemy na co najmniej 3 miesiące, chociaż ja doradzam 6 miesięcy do nawet roku. Jeśli chodzi o rotację, to eliminujemy pokarmy te, na które mamy najsilniejszą nietolerancję, a rotacyjnie jemy, spożywamy produkty co 4 dni, te, na które mamy mniej po prostu silną Nietolerancje. W tym czasie również zaleczamy jelito. I tutaj nie będę się może tak za dużo rozwodzić na ten temat, bo zaleczenie, nieszczelne jelito pewnie część z Was słyszała, bo teraz mówi się bardzo dużo o nieszczelnym jelicie. Nieszczelne jelito jest przeważnie jest główną przyczyną nietolerancji pokarmowych. Może Wam wytłumaczę tak pokrótce, że nasze jelito powinno, jego ściany powinny być bardzo ścisłe i powinny być małe dziurki. Przez te małe dziurki powinny przenikać tylko składniki odżywcze do krwiobiegu. Jeśli jelito jest nieszczelne, czyli jest chore, te dziurki się powiększają. W tym momencie kawałki pożywienia, produktów przechodzą do krwiobiegu i nasz organizm to po prostu atakuje, w ten sposób tworzą się nietolerancje. Poprzez wykonanie testu, wprowadzenie diety eliminacyjno-rotacyjnej i zaleczenie jelita możemy to w większości przypadków cofnąć. Możemy zacząć tolerować te produkty jeszcze raz. Ja Wam teraz opowiem moją historię. Ja cierpiałam na migreny przez 30 lat i próbowałam właściwie wszystkiego. Próbowałam włącznie z przykładaniem skórki od banana do czoła, bo ktoś mi tak kiedyś powiedział, że to <laughs> może mogę zaradzić tym <laughs> migrenom. Próbowałam wszystkiego, naturalnych metod, farmakologicznych, nic mi nie pomagało, zawsze te migreny wracały. I gdy wykonałam test, właściwie nie pod kątem tych migren, wyeliminowałam produkty, na które mam nietolerancję, przestałam mieć migreny. I to dopiero zauważyłam po jakimś czasie, gdy pojechałam chyba do Polski i zjadłam oczywiście chlebek w domu, wiadomo jak to się do rodziców jedzie, kanapeczki <laughs> i miałam po tym po prostu trzydniową migrenę. I zauważyłam taką zależność, że za każdym razem jak spożywałam coś, co miało drożdże, a drożdże to jest moja największa nietolerancja, za każdym razem miałam migrenę i tak jest do tej pory. Wyeliminowałam sama te pokarmy na, wtedy to było chyba 8 miesięcy. Również mam nietolerancję, miałam na jajka i na orzechy nerkowca. Jeśli chodzi o jajka, to jakby już na to nie reaguję, mogę spożywać jajka, ale te drożdże w dalszym ciągu u mnie jest reakcja. Ale przynajmniej wiem, że jeśli zjem sobie chlebek, to mogę się spodziewać migreny, prawda? Taka ciekawostka na koniec, że przeważnie to, na co mamy ochotę, możemy mieć na to nietolerancję. U mnie było w moim przypadku, było tak z orzechami nerkowca, jadłam je garściami codziennie, bo przeważnie nie spożywam słodyczy, chyba że jakaś okazjonalnie. I dla mnie to była taka, zamiast słodyczy, prawda? Jadłam sobie te nerkowce codziennie i co się okazało, że mam dosyć silną nietolerancję. Także pomyślcie sobie, na co macie taką ogromną ochotę. Szansa jest właśnie taka duża, że Możecie mieć nietolerancję. To już wszystko ode mnie, jeśli chodzi o nietolerancje pokarmowe. Ja współpracuję z laboratorium Lorisian, które ma 35 lat doświadczenia tutaj w UK, wykonują testy na nietolerancje. Mogę Wam udzielić informacji, tutaj z Asią będziemy na zewnątrz, także jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, jeśli jesteście zainteresowani testami, jeśli chcielibyście taki test zakupić dzisiaj, to dzisiaj mam specjalną ofertę również dla Was, także zapraszamy Was i dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Życzymy Wam bardzo dużo zdrowia i życzymy Wam przepięknego dnia.
Czy takie testy są również dla dzieci robione?
Dla dzieci powyżej drugiego roku życia. Tak.